Jest minuta po dwudziestej czwartej, dwudziestego piątego września i zaczynamy właśnie kryminalny maraton. Pokażę się Wam dopiero, jak się umyję i powiem Wam też, co będę czytała jako pierwsze. Ale najpierw muszę ściągnąć buty, bo się jeszcze rozciągałam. <laughs> Zobaczcie, jaka mokra <laughs> masakra. Dobra, <laughs> nie pokazuję się. Idę się umyć i odezwę się do Was później. Umyłam włosy i jestem taka strasznie rozczochrana. Mówię cicho, bo już jest późno, bo wiecie, zanim się umyłam, zanim co, to trochę czasu minęło. Jutro trzeba wcześnie wstać. W każdym razie, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy kolejnego reading vloga, tym razem z maratonu z kryminałami. Słuchajcie, ja tak naprawdę myślałam, już Wam o tym wspominałam, ale powtórzę się jeszcze raz. Myślałam, że jak będę nagrywała reading vloga z tego maratonu, to część kryminałów, które planowałam przeczytać, będę miała już za sobą, ale czytelniczo ten miesiąc był, jest naprawdę kiepski, bo udało mi się przeczytać dwie książki, w tym jedną skończyłam wczoraj, czyli świeżego Nico Walkera, ale mam nadzieję, że w ten weekend uda mi się wszystko nadrobić. W każdym razie zaczynam swój maraton z książką Michaela Russella, Miasto Cieni. Ja opis tej książki czytałam Wam w T B R-ze. Zaczęłam już ją czytać, bo jestem na stronie, uwaga, uwaga, trzydziestej. <laughs> Więc no, poszalałam. Póki co mi się podoba, jak to wszystko się zaczyna rozgrywać. Jeszcze nie wiem, jak tutaj będzie połączone morderstwo z Dublinem, Gdańskiem i z kobietą. Jakby na razie poszło to w zupełnie innym kierunku, ale no tak jak Wam mówię, jestem też na samym początku, więc nie mogę nic więcej powiedzieć. Słuchajcie, jest godzina pierwsza. <laughs> Czy ja zawsze muszę zaczynać tak późno te wszystkie moje reading vlogi, maratony? Jestem strasznie jakimś nieogarem. W każdym razie, kochani, jest godzina pierwsza, żeby nie było, że nie pokazuję. Nie wiem, czy będziecie widzieli, bo jest dość jasno. O, o, jest godzina pierwsza. I ja, słuchajcie, tak, zaczynam dopiero czytać. <laughs> Będę Was informowała o swoich postępach. Mam nadzieję, że uda mi się przeczytać więcej niż jedną książkę podczas tego weekendu, bo tak naprawdę myślałam, że będę miała taki, wiecie, cały weekend wolny właśnie na czytanie, że w piątek wrócę z pracy i zaczynam jazdę po prostu z kryminałami, a tak naprawdę no dzisiaj właściwie już idę normalnie do pracy, w sobotę Adam ma wolne, na pewno jakoś czas spędzimy razem. <laughs> W niedzielę jeszcze jadę w takich sprawach bardziej rodzinnych, także nie wiem, ile to mi zejdzie. <laughs> Myślałam, że będę miała więcej czasu, ale też cieszę się, że ten maraton będzie trwał trzy dni, nie dwa, nie jeden. Wiecie, żeby na spokojnie też sobie to wszystko ogarnąć, bo pamiętajcie, że czytamy dla przyjemności i żeby się dobrze bawić. <laughs> Dobra, kochani, także ja już się nie rozgaduję. Cieszę się, że bierzecie ze mną udział w tym maratonie i że przypadł Wam do gustu właśnie ten temat przewodni. Także to tyle. Ja idę czytać i pewnie odezwę się do Was rano.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jest piątek, godzina siódma czterdzieści. Ja mówię dość cicho, ponieważ obok śpi Adam. Zasnął na kanapie, po prostu położył się wczoraj i zasnął. Już nawet nie przychodził do sypialni. W każdym razie, kochani, ja przyszłam Wam powiedzieć, że udało mi się jeszcze przed pracą trochę poczytać, więc poszłam do przodu z Miastem Cieni Michaela Russella i zaczyna się pomału ta historia zagęszczać, pomału wychodzi to, co powinno na plan pierwszy, także jestem zadowolona, ale no więcej będę mogła Wam powiedzieć, jak też więcej przeczytam i zapewne jak wrócę z pracy. Ja dzisiaj wychodzę trochę później, bo jadę samochodem, więc nie muszę się tak spieszyć, żeby zdążyć na autobus. I tak, no, jak widzicie, jestem troszeczkę niewyspana, chociaż makijaż to ratuje, tak mi się wydaje, ale późno poszłam spać, więc <laughs> jak wrócę, to się ogarnę na pewno. Dobra, okej, bo już mówię to, co jest oczywiste. Ojejku. Powiem Wam tak. Zamówiłam pogodę na ten maraton, <laughs> ponieważ od godziny dziesiątej, jedenastej pada. Więc mam czas na czytanie. <laughs> I w ogóle hit, słuchajcie, chciałam sobie zrobić obiad, no bo wróciłam z pracy, jestem głodna i, i chciałam to ogarnąć. Ale Adam napisał mi, że od godziny dziewiątej trzydzieści nie ma wody, przy czym nie było żadnej informacji, więc ktoś tam z naszego bloku skontaktował się z no, dostawcą i otrzymał informację, że o godzinie piętnastej woda już powinna być. Jest godzina szesnasta trzydzieści, ja właśnie wróciłam z pracy i wody jak nie było, tak nie ma. <laughs> Chciałam sobie zrobić zupę. Najwidoczniej nie jest mi dzisiaj pisana ani zupa, ani bieganie. <laughs> No już trudno. Dla pocieszenia, słuchajcie, przyszła do mnie paczka, nawet nie wiedziałam, bo nie dostałam żadnej wiadomości, że została nadana ani nic i jestem w szoku, że ona tak szybko w ogóle do mnie przyszła. Ale rozpakuję i pokażę Wam, co znajduje się w środku. O. <laughs> Jest to paczka z wydawnictwa poznańskiego i w środku znajduje się koperta. Tutaj znajduje się chyba zakładka, a tutaj jest książka. I tutaj też jest informacja na temat jesiennych domowych targów książki od wydawnictwa poznańskiego, które odbędą się od ósmego do jedenastego października. Jak coś, to zachęcam, żebyście zajrzeli też na Facebooka, ponieważ tam jest już utworzone wydarzenie, można się dodać, zobaczyć, z czym to się je, jak to będzie wyglądało. Ja już o tym wydarzeniu, tutaj nawet mam drugą ulotkę, bo też miałam przy drugiej książce, też już Wam wspominałam w reading vlogu, tylko nie wiem, który reading vlog pojawi się najpierw. W każdym razie mówię ponownie. Niemniej jednak, dobra, przejdźmy do rozpakowania na razie tej paczuchy. Tak jak Wam mówiłam, tutaj jest raczej zakładka. Jest przepięknie spakowana, ale ja nie wiem, jak ją wyciągnąć. O, mogę tak ją wyciągnąć. Uhuhu. Tutaj już możecie zobaczyć, jaka to jest książka, taka mała podpowiedź. Wyciągnęłam wszystko? Dobra. Ojej, jakie cudowności. Zobaczcie. Jej, wygląda jak akwarelami namalowane. Cześć, mamy nadzieję, że czas, który przeznaczysz na lekturę nowej powieści Elif Shafak, będzie owocny, a historia Leili zainspiruje Cię, tak jak zainspirowała nas, do sięgnięcia po dawne wspomnienia. Kiedy skończysz czytać dziesięć minut i trzydzieści osiem sekund na tym dziwnym świecie, podaruj tę książkę swojej przyjaciółce lub przyjacielowi, bo jest ona piękną powieścią o przyjaźni, która trwa mimo przeciwności. I takich przyjaźni Ci życzymy. Udanej lektury. Przecudowne! Chyba sobie zaraz to powieszę w ogóle na ścianie i, i koperta, w ogóle ten matching, jeżeli chodzi o kolory. No i tutaj już jest książka wspomniana wcześniej, mianowicie Elif Shafak, dziesięć minut i trzydzieści osiem sekund na tym dziwnym świecie. Ja nie będę Wam teraz czytała opisu, ponieważ z tą książką pojawi się reading vlog, więc nie chcę Wam tutaj uprzedzać. W każdym razie chciałam Wam ją tylko pokazać i to, jak ona jest wydana i nie wiem, nie wiem, czy to będzie widać, chyba nie. Yy? Nie, nie. <laughs> Starałam się jak mogłam, ale musicie wierzyć mi na słowo. Czekajcie, żeby... O, ostrość wróciła. Musicie wierzyć mi na słowo, że tutaj są tłoczenia. I to jest przecudowne w dotyku. A teraz co? Ja sobie wezmę książkę, yy, którą aktualnie czytam podczas tego maratonu i będę czekała, aż wróci woda, żebym mogła jakoś funkcjonować. <laughs> Słuchajcie, yy, śmieszna informacja. Właśnie przeczytałam na grupie naszej wspólnoty, że wody nie będzie do dwudziestej pierwszej do dwudziestej drugiej. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj nie mam siły już na nic innego, więc mega, mega, mega niezdrowy obiad. Później postaram się to spalić, ale na razie idę jeść, bo już jest siódma. O, kosmetyki z rana. Nie patrzcie na moje włosy, bo wczoraj je olejowałam <laughs> przed snem i muszę je umyć. <laughs> W każdym razie jest godzina dziewiąta, dziewiąta dwadzieścia. Ja poszłam spać jakoś po drugiej. Przeczytałam dwieście pięćdziesiąt stron, mia-, stron, dobrze powiedziałam, dobrze, Miasta Cieni i będę teraz kończyła. To znaczy nie wiem jeszcze, czy nie będę kończyła za godzinę, bo chyba skorzystam z faktu, że nie pada i może pójdę pobiegać, ale muszę się ogarnąć i zobaczyć, czy jest tam taka pogoda, <laughs> że chce mi się wyjść. W każdym razie dzisiaj tę książkę skończę i zabieram się za następną i już Wam pokażę jaką. Myślę, że zacznę czytać Iwy Prochaskowej Roznegliżowane.
Yy, tak, to będzie ta książka, po którą sięgnę w następnej kolejności. Yy, tak patrzę, jakie ona ma łamanie w środku, bo ta książka, no spoko się ją czyta, kiedy się już, wiecie, wejdzie w całości, w całą tę historię. Chodzi o to, że łamanie w środku jest takie, że jak są dialogi, to jest spoko. Ale jak jest ściana tekstu, to jest dosłownie ściana tekstu, więc trzeba tym wzrokiem przejechać tą linijkę tak. <laughs> Wiecie, o co chodzi. W każdym razie, kochani, <coughs> ta książka jest o wiele grubsza. Ja nie wiem, ja chyba poszalałam trochę z grubością tych stron na, w tym maratonie. No zobaczymy. Dobra, kochani, jest godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia, chyba tak. I ja właśnie skończyłam Miasto Cieni. Jakby nie mam słów. Drugi dzień maratonu, a ja dopiero skończyłam czytać pierwszą książkę, która nawet, nawet, <laughs> która nawet nie jest jakoś wybitnie gruba, bo ma trzysta siedemdziesiąt stron. Ale muszę przyznać się, że troszeczkę ją męczyłam. To znaczy tak, to, że poszłam na popołudniową drzemkę, to, to, to jedno, ale to, że się troszeczkę z tą książką męczyłam, to drugie. To nie jest tak, że ta intryga była tutaj zbyt zawiła, czy też zbyt banalna. Wszystko się ze sobą łączyło. Jakby wydarzenia na samym początku, które myślałam, że nie będą miały żadnego połączenia z wydarzeniami później, były połączone i wszystko skupiało się jakby na grupie osób z danego otoczenia. Jednak yy, to nie było to. To, to znaczy jakby cała ta intryga, były tutaj tak, może tak to określę, że były tutaj wątki dla mnie kompletnie niepotrzebne, które dla mnie niepotrzebnie też strasznie rozciągnęły całą tę historię, przez co ona w ogóle wydała się jakaś taka, mówiąc kolokwialnie, rozlazła. Tak, mamy tutaj przedstawioną historię detektywa, który w pewnym momencie aresztuje mężczyznę za to, że wykonuje on aborcję. W ogóle cała akcja tej książki rozgrywa się w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku i wtedy poznaje on kobietę, która później informuje go, że tak naprawdę poszukuje ona Mm, przyjaciółkę, która zniknęła. W każdym razie detektyw stara się jej pomóc rozwiązać całą tę sprawę.
No i tak to mniej więcej się zaczyna. Potem pojawiają się jakieś nowe tropy, pojawia się też kolejny trup, chociaż bardziej są już to same kości. I akcja rozgrywa się w Dublinie i w wolnym mieście Gdańsk. Tutaj jakby jest też dużo wątków politycznych, no bo mamy taki, a nie inny czas, więc jest to zrozumiałe. Niemniej jednak było tutaj kilka akcji, które dla mnie jakby w ogóle wzięły się znikąd i zastanawiałam się, dlaczego się pojawiły. Więc ja dałam na Goodreads tej książce takie trzy na pięć, ale dla mnie to jest takie dwa siedemdziesiąt pięć, dwa i pół na pięć, bo jakby fajnie, że wszystko ze sobą było połączone na samym końcu. Dobrze, że wszystko zostało też rozwiązane i przedstawione mnie jako czytelnikowi, bo bałam się, że zostanę z niczym, bo w pewnym momencie się na to zanosiło. Ale osoba, która była odpowiedzialna za zabójstwo, na zdrowie, <laughs> jakby mm, kompletnie ona się tam gdzieś tylko przewinęła i jakby te postacie też były trochę bez charakteru. Też ten główny detektyw nie był jakoś charakterystyczny i, i nie, nie, jako, jakoś mi kompletnie ta książka nie przypasowała. To znaczy nie była zła, jeżeli ktoś lubi kryminały z wątkiem historycznym, to, to jakby spoko, ale spodziewałam się czegoś lepszego i spodziewałam się czegoś więcej po tej pozycji. Niestety się troszeczkę przeliczyłam. Więc teraz zabieram się za kolejny kryminał, który miałam w planach i mianowicie jest to książka Iwy Prochaskowej, Roznegliżowane. Nie będę Wam czytała opisu, pewnie powiem Wam pod koniec troszkę swoimi słowami, o czym jest ta książka, no bo wydaje mi się, że opis może też wiele zdradzić. Jest niedziela, zaczynamy dzisiaj trzeci dzień maratonu czytelniczego z kryminałami. Jest chyba godzina czternasta, tak myślę. My właśnie z Adamem wróciliśmy, ja się wcześniej nie odzywałam, bo rano jak wstaliśmy, to się szykowaliśmy, pojechaliśmy i teraz jesteśmy już w domu. Także ja zaraz się prawdopodobnie przebiorę w coś wygodniejszego <laughs> i dalej będę czytała Roznegliżowaną Iwy Prochaskowej. Jestem aktualnie na setnej stronie i póki co mogę Wam powiedzieć, że bardziej podoba mi się zarysowana cała sprawa kryminalna w tej książce niż w tej poprzedniej, ponieważ tutaj na samym początku mamy zarys postaci, które wydaje mi się, że będą jakoś tam zaangażowane w całą tę sprawę. Mamy też już detektywa, już jest też trup i wszystko zaczyna się tak, wiecie, jakby rozkręcać. W tamtej książce jednak było to troszeczkę inaczej poprowadzone, o czym ja Wam zresztą powiem też w podsumowaniu tego filmu.
Nie wiem, czy nie jest za ciemno, bo oczywiście ja mam oświeconą tylko jedną lampę z tyłu. Ale dobra, słuchajcie, jest godzina dwudziesta. Tak, dwudziesta trzydzieści już, ojej. I ja jestem na stronie dwieście pięćdziesiątej roznegliżowanej. <laughs> Musiałam to jakoś odmienić, bo wiecie, cały czas czytam i się skupiam na literkach. I oczywiście, myślałam, że już dawno tę książkę będę miała przeczytaną, ale jakby to powiedzieć, ja wiem, dlaczego ja organizuję maratony trzydniowe, ponieważ kiedy przychodzi weekend i przychodzi godzina piętnasta, szesnasta, to ja jak takie dziecko w przedszkolu mam jakiś taki alarm w głowie i <laughs> sygnał się nagle pojawia, że muszę iść na drzemkę. <laughs> I tak też było dzisiaj, po prostu czytałam, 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 po czym stwierdziłam, a pff, idę spać. Oczywiście ręce do góry i zasnęłam. <laughs> Jeżeli chodzi o książkę, to tak jak Wam mówię, jestem na stronie dwieście pięćdziesiątej, mam jeszcze cztery godziny do końca maratonu, więc myślę, że zdążę przeczytać te trzysta stron, które mi zostały. Jakoś przyspieszę. W każdym razie bardzo, bardzo podoba mi się ten kryminał. Podoba mi się to, jak to wszystko jest tutaj ogarnięte. Jak ja macham dzisiaj rękoma. W każdym razie po prostu ta akcja tutaj, ona nie zwalnia. Mamy bardzo dużo przesłuchań świadków. E, te wszystkie osoby, które są tutaj przesłuchiwane, my je znamy, bo one się tutaj pojawiają od samego początku. Mamy takie sekwencje, to znaczy sekwencje, są takie fragmenty, gdzie poznajemy ich życie prywatne, ale też poznajemy te momenty, kiedy mieli oni styczność z tą dziewczyną, która została zabita. Ale w ogóle, jeżeli jeszcze chodzi o książkę, to ja tutaj odniosę się trochę do słów detektywa, które przed chwilą padły, to znaczy przed chwilą, no kilkadziesiąt stron wcześniej, czy kilkanaście, mniejsza z tym. W każdym razie przed chwilą detektyw powiedział, że on jakby widzi, jak to się zagęszcza, ale jeszcze nie wie, jak te wszystkie osoby z otoczenia tej zaginionej dziewczyny, jak te osoby są ze sobą połączone. Jedno, co jest pewne, to przede wszystkim to, że wszyscy ją znali. I ja też tyle na razie wiem, ale super, że z każdą stroną, z każdą nową rozmową y, odkrywane są karty, które jakby pozwalają nam ułożyć te puzzle w jedną całość. A, i co jeszcze przede wszystkim podoba mi się w tej książce, to sam detektyw. To znaczy, to nie jest tak, że mi się podoba pod względem wizualnym, ale podoba mi się jego system pracy, podoba mi się to, jak podchodzi do tej całej sprawy. No ogólnie jakby to jest na duży plus. Dobra, przeszłam do sypialni, bo w pokoju obok jest Adam i coś ogląda, a jest godzina dwudziesta czwarta zero dwa. No. Nie wiem, czy będziecie widzieli, bo mam taką tapetę, gdzie jest bardzo dużo elementów. W każdym razie, jeżeli nie widzieliście, to musicie mi uwierzyć na słowo, że są już dwie minuty po dwudziestej czwartej. Także ja przyszłam tylko Wam powiedzieć, że właśnie zakończył się kryminalny maraton. Udało mi się przeczytać Miasto Cieni.
O czym Wam już wspominałam, jutro w podsumowaniu Wam więcej powiem. A jeżeli chodzi o Roznegliżowane, to książka ma nie czterysta siedemdziesiąt, tylko czterysta stron. Ja jestem na stronie trzysta pięćdziesiątej trzeciej, więc zabrakło mi pięćdziesięciu stron, żeby tę książkę skończyć. <laughs> Ale i tak czy siak cieszę się z wyników. Wprawdzie przeczytałam tylko jedną książkę i jedną prawie skończyłam. Troszeczkę ten weekend się tak rozszedł. Myślałam, że będę miała więcej czasu na czytanie, albo że nie będę tak zmęczona, jak byłam. Niemniej jednak, w każdym razie świetnie się bawiłam, cieszę się, że podgoniłam te książki, które planowałam czytać. Myślę, że skończę czytać tą roznegliżowaną, tylko teraz jeszcze przed snem sobie poczytam i jutro po pracy postaram się też coś przeczytać. Może będę jechała do pracy autobusem, to wtedy też coś mi się uda. Przed chwilą nagrałam Wam podsumowanie reading vloga z świeżym, a teraz przychodzę do Was, żeby podsumować ten maraton czytelniczy, który organizowałam w ostatni weekend września, czyli Detektivent, <laughs> czyli maraton z kryminałami. Mnie udało się przeczytać, no powiedzmy sobie szczerze, tak właściwie skończyłam jedną książkę i nie skończyłam drugiej książki. Myślałam oczywiście, że przeczytam cztery, pięć pozycji, a wyszło jak wyszło. W każdym razie pierwszą książką, którą przeczytałam, była to książka Miasto Cieni Michaela Russella. Ja już o tej książce co nieco Wam tam mówiłam, z tego co kojarzę. Jeszcze nie widziałam przy montażu, więc yy, tak, z tego co wiem, to Wam coś o tej książce już mówiłam. Niemniej jednak no trochę męczyłam się przy tej pozycji. Myślałam, że będzie o wiele lepsza, a niestety było tutaj wszystko oprócz wątku kryminalnego. To znaczy on cały czas gdzieś tam był i zastanawiałam się, jak ta historia się zakończy, kto będzie odpowiedzialny za morderstwa, porwania i skąd to połączenie Dublina i Gdańska. Jakby, no, dostałam odpowiedzi na wszystkie te pytania, ale niektóre wątki były tutaj niepotrzebne, ta książka mogła być o połowę krótsza i byłaby o wiele lepsza. To nie jest tak, że akcja tutaj zwalnia, tylko że po prostu tutaj było tego tyle, a to jednocześnie było po prostu niepotrzebne. Ja w ogóle nie byłam zaangażowana w tę sprawę, ja w ogóle nie czułam potrzeby, żeby rozwiązać tę zagadkę. Jakby w ogóle nie interesowało mnie to, czy ten morderca zostanie znaleziony przez tego detektywa, czy też nie. Jakby, no, nie, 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 kompletnie nie zachwyciła mnie ta pozycja. Oczywiście ma ona swoje plusy. Akcja rozgrywa się przed drugą wojną światową i to tutaj czuć. Jest tutaj też dużo takich wątków, które potem się ze sobą splatają. I to może być plusem, ale ja oczekiwałam czegoś zupełnie innego i po prostu nie. Kompletnie mnie ten kryminał nie zaangażował, a ja lubię, kiedy czuję się zaangażowana w cały kryminał i chcę się dowiedzieć jak najszybciej, kto stoi za zbrodnią. Tutaj po prostu tego nie było, ale zaczęłam czytać drugą książkę i przeczytałam trzysta pięćdziesiąt stron. Mianowicie jest to pozycja Iwy Prochaskowej, Roznegliżowane, i tutaj mamy przedstawioną historię Już o wiele lepiej. Mianowicie zostają znalezione zwłoki Ann, tak mówię, ponieważ jest ona mm, Wietnamką, która mieszka w Pradze. Jest to młoda dziewczyna, która ma dość bujne życie. To znaczy z jednej strony studiuje ona prawo, dorabia sobie w klubie nocnym, jest też opiekunką dla takiego mężczyzny, który uległ wypadkowi i no, ma tam problemy takie spore zdrowotne i jest ona połączona z innymi bohaterami, którzy tutaj od samego początku się pojawiają i oni się przewijają przez całą historię. I mamy tutaj zawężoną grupę ludzi, którzy są ze sobą w jakiś sposób połączeni i ja już w pewnym momencie, tak gdzieś na stronie chyba dwieście pięćdziesiątej, tak trzysta dziesiątej, nie wiem. W każdym razie już tak pod sam koniec domyślałam się, kto będzie odpowiedzialny za zbrodnię. Do samego końca byłam tak, a jednak nie, a może nie, a jednak tutaj ci podrzucimy jakiś inny trop, tutaj coś tam, tutaj tamto. No i koniec końców, no. <laughs> Powiem Wam, że ten kryminał mnie nie zawiódł. Szkoda, że nie skończyłam go czytać w niedzielę. Szkoda, że Miasto Cieni nie odłożyłam i nie zaczęłam czytać właśnie Roznegliżowanej, bo wydaje mi się, że o wiele szybciej by mi się tę książkę czytało niż, niż tę poprzednią. Naprawdę wciągnęła mnie cała akcja i jeżeli szukacie takiego fajnego kryminału z dobrym detektywem, to znaczy z dobrym, on jest dobry, ale jakby jest też właśnie taką postacią z charakterem, co, o, teraz mi się przypomniało. W tej książce dla mnie nie było żadnej postaci z charakterem, wszyscy byli po prostu nijacy. A tutaj właśnie bardzo dobrze zarysowani są bohaterowie. Także tak, jeżeli chodzi o tę pozycję, to dla mnie super. Jeżeli o tę, to kiepsko. W każdym razie, podsumowując, słuchajcie, wezmę kalkulator, bo wiecie albo nie wiecie, ja w liczeniu nie jestem mistrzynią. W każdym razie z Roznegliżowanej udało mi się przeczytać trzysta pięćdziesiąt stron. Skończyłam, ale już po maratonie. A tutaj e, przeczytałam najpierw dwadzieścia stron, a książka ma łącznie trzysta... Dobra, trzysta siedemdziesiąt, czyli minus, no to, no dobra, to, to prosty rachunek trzysta pięćdziesiąt, czyli łącznie przez weekend przeczytałam siedemset stron. No poprzedni maraton poszedł mi o wiele lepiej, bo przeczytałam trzy książki i chyba jakoś tysiąc, ponad tysiąc stron. Jakoś tak trafiłam na same perełki. Nie wiem, czy w październiku będzie kolejny maraton. Prawdopodobnie nie. W listopadzie na pewno będę organizowała jakiś maraton, zresztą nie sama, ale o tym dowiecie się dopiero pod koniec października. A ja chciałam Wam najmocniej podziękować za zaangażowanie, za to, że zechcieliście wziąć udział w tym maratonie czytelniczym. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co przeczytaliście, ile książek przeczytaliście. Po prostu piszcie. Wiecie, że uwielbiam czytać Wasze komentarze i staram się na nie zawsze odpowiedzieć. W każdym razie tak, kochani, ja Wam dziękuję najmocniej za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!